Pracuję, odpisuję na maile, śpiewam, wstawiam pranie wszystko, wszystko naraz. Do tego, nie wiesz, mam mniej czasu dla mm -hmm. siebie, ale przy tym wszystkim jestem bardziej szczęśliwa. Tak Brzmi tak bardzo spokojnie tak ładnie, estetycznie bo jestem szczęśliwa teraz. Bardzo. W sensie ja od urodzenia Nelly jestem bardzo zmęczona. Mhm. Naprawdę. No bo to też taki dobry okres jakby zawodowy w moim jakby takim życiu. Więc dużo się dzieje, a jednocześnie jestem jeszcze mamą i partnerką. Więc tych, tych ról, które teraz jakby gram, jest dosyć dużo, mhm. ale one mnie napędzają, więc tak mogę powiedzieć, nic w sumie odkrywczego, ale im więcej rzeczy mamy do zrobienia, tym więcej nam udaje się zrealizować i ja przy tym jestem e, szczęśliwsza. No a w poprzednim roku jeszcze wyszły chyba trzy filmy z tobą, tak? Trzy, trzy. W mm -hmm. tym roku też się coś ukaże? Yy, w tym roku nie. Teraz jakoś wiem, że mam zdjęcia do Netflixa, do jakiegoś mm -hmm. serialu, tam występuję sobie gościnnie, kabarety cały czas mm -hmm. e, robię. No i Dużo dzieje się u mnie na Instagramie, na to postawiłam dosyć mocno.